Moi drodzy, muszę przyznać, że od dawna nie dostałem aż tylu maili, żeby nagrać o jednym temacie. Prosiliście także w komentarzach, na Twitterze, na YouTubie, na Facebooku, wszędzie dosłownie. A zatem wasze prośby zostały wysłuchane i dziś sobie podsumowujemy inbę z Tomaszem Grabarczykiem. Zanim sobie zaczniemy, wyjaśnijmy sobie parę kwestii. Na bank pojawią się tutaj komentarze na zasadzie: oj, lepszy to teraz, Tomcio naraz jest dobry, a ty go tak orałeś? Nie. To, że jakiś facet został wygryziony przez konfederatów, wcale nie zmienia tego, że ma poglądy jakie ma. Przykładowo, Karol Wilkosz jest gościem, który posiada poglądy republikańskie. Posiadał je przed wejściem do Konfederacji, posiada je teraz. Czy te poglądy mi przeszkadzają?
Raczej nie.
Tymczasem Tomcio jest, z tego co wiem, kucem. Takim klasycznym kucem kucem, wierzącym, że wolny rynek i paróweczki są w stanie rozwiązać dosłownie wszystko. Tylko że aktualnie bez pana. Jak do tego doszło? Cóż, zaraz się dowiecie. Najpierw wiedzcie o tym, że mój stosunek do Tomcia nie zmienił się ani na jotę. W żadnym wypadku także nie mam w zwyczaju dzielenia kuców na dobrych kuców i złych kuców. Wychodzę z założenia, że ci goście po prostu nie mają zielonego pojęcia, o czym mówią. Jedni są w tym wyrachowani, inni nie. Teoretycznie całą inbę musielibyśmy zacząć od początku, jednakże wolałbym rozpocząć ją od tego, w jakiej kolejności napływały do nas informacje. I takim pierwszym, pierwszym gwizdkiem był post, który nam wrzucił sam Tomcio Grabarczyk na swojego Facebookele. Sam ten post wrzucono o godzinie 12:53. Jest to dosyć duża ściana tekstu, więc przypuszczam, że no tak z godzinkę ją pisał. I teraz uwaga, dlaczego to ma znaczenie? Dlatego, ponieważ zaraz się dowiemy o następnym poście Tomcia, który już pisał troszeczkę później, gdy tego i owego się dowiedział. Jednakże nie uprzedzajmy faktów. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym dobiegła moja przygoda z partią Korwin. Należałem do tego ugrupowania od samego początku w 2015 roku, a wcześniej byłem w KNP. Od 2017 pełniłem funkcję prezesa Okręgu Łódzkiego, a od 2019 członka prezydium partii. Na podstawie absurdalnych zarzutów ze strony prezesa Janusza Korwin-Mikkego, kierowanego przez Sławomira Mentzele oraz kilku innych członków prezydium, zostałem decyzją sądu usunięty. Główny powód? Nazwanie Putina zbrodniarzem. Tak, moi drodzy, wygląda na to, że za to jesteście w stanie wylecieć z konfy. Szkalujecie wielkiego, wspaniałego Putina, nazywając go zbrodniarzem, będąc równocześnie rzecznikiem, no to sorry, wylatujecie. Ale mamy tutaj kolejny ważny aspekt, który według mojej opinii ma duże znaczenie, wręcz gigantyczne, czyli innymi słowy mamy oficjalne potwierdzenie, że to doktor Mentzele kręci tym wszystkim. To on jest pomazany na takiego niejako sukcesora królewskiego.
I w tym momencie już się nie kryje, a przynajmniej jego koledzy partyjni przestali wychodzić z założenia, że to warto kryć. To jest swoją drogą ciekawe, ponieważ ja to już 2 lata temu mówiłem, o ile dobrze pamiętacie, że Sławuś coś tak za bardzo wychodzi na prowadzenie, Kondzio coś tak bardzo w tyle, a reszta to tak się paziów nie odznacza.
Prezes Janusz Korwin-Mikke od dawna znał moją opinię na temat kreowanej przez niego narracji. Niejednokrotnie w wewnętrznym gronie władz partyjnych krytykowałem jego sposób wypowiedzi, przytaczane argumenty i podejmowane decyzje polityczne. Uważałem i nadal uważam, że bycie skutecznym politykiem polega na efektywnym sposobie dotarcia do wyborców i przekonywania ich do swoich postulatów. Niestety prezes kieruje się zupełnie innym podejściem, które nasiliło się od wybuchu wojny na Ukrainie. Już na początku roku podjął dziwną próbę usunięcia mnie ze stanowiska prezesa okręgu łódzkiego, ale także podczas zebrania członków okręgu z jego udziałem otrzymałem 100% poparcia ze strony działaczy. Jak widać, zdanie członków nie ma większego znaczenia.
Okej, tutaj mamy coś takiego, co jest według mojej opinii pieprzeniem kotka za pomocą młotka, czyli cały czas zarzekaniem się, że tak, on od początku krytykował, on od początku zwracał uwagę, że coś jest nie tak, oczywiście. Według mojej opinii, no cóż, weźcie sobie poprawkę, że ten gość jest z PR-u. Jako że jego dotychczasowym zajęciem było przedstawianie w lepszym świetle fikołków konfy, co jest według mojej opinii zajęciem karkołomnym, to tak samo mogę wysnuć teorię, że próbuje robić tutaj. Czy krytykował? Według mojej opinii nie. Według mojej opinii Konfederacja to jest banda jesmenów, którzy powtarzają cały czas wszystko, co Janusz Korwinusz powie, a tutaj Tomciowi po prostu się wyszło przed orkiestrę. Co do zdania członków, które nie ma większego znaczenia, to według mojej opinii każdy twór korwinopodobny zawsze miał dokładnie tak samo, czyli innymi słowy rządziła elita na górze, a reszta na dole to mają być grzeczne kuce, które mają tylko i wyłącznie potakiwać i nie zadawać pytań.
W dniu 4 kwietnia, tuż po informacjach o cywilnej ludności w Buczy, wziąłem udział w konferencji prasowej, podczas której wraz z posłami Kuleszą i Winnickim powiedzieliśmy wprost, że Władimir Putin to zbrodniarz wojenny. Kilka dni później otrzymałem od prezesa Janusza Korwin-Mikkego informację, że nie akceptuje on takiego stanowiska, a we wniosku do sądu partyjnego przeczytałem, że taka narracja była sprzeczna z wpisami prezesa JKM i szkodliwa dla partii.
I to właśnie potwierdza moją narrację. Janusz Korwinusz w wolnym rynku jedyny usłyszał cokolwiek, co nie pasuje jego narracji, usłyszał kogokolwiek, kto mówi inaczej niż on, no i nie, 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 tak być nie może.
Na nic się zdały wyjaśnienia, a nawet rozmowa w cztery oczy z prezesem JKM, że żadnego oficjalnego stanowiska partii w tej sprawie nie było, a na pewno nie są nim nocne wpisy prezesa na Twitterze. Po prostu Putina nie można nazwać w partii Korwin zbrodniarzem.
Co za zaskoczenie!
Tak uważam, że Władimir Putin jest zbrodniarzem. Nie, nie uważam, żeby bronił wartości europejskich. Jest to człowiek odpowiedzialny za śmierć tysięcy niewinnych ludzi i dramaty milionów obywateli Ukrainy. Żaden racjonalny polityk wyznający poglądy wolnościowe nie powinien brać w obronę mordercy.
Pragmatyczna polityka międzynarodowa to jedno, ale są pewne rzeczy, których akceptować po prostu nie można. Myślałem, że w Partii Wolnościowej mam prawo wyrażać swoje własne zdanie, skoro inni mogą to robić. Najwidoczniej to zdanie musi być stanowiskiem proputinowskim. Dziwi mnie postawa Sławomira Mentzena, który akceptuje taki stan rzeczy. Od dłuższego czasu działania Korwina, kierowanego przez Sławomira Mentzena, były dla mnie nieakceptowalne. Pierwszą taką sytuacją było łamanie obietnicy w myśl, by wszyscy kandydaci partii Korwin w prawyborach prezydenckich Konfederacji mieli przekazać głosy na tego, który zdobędzie najwięcej głosów, czyli Artura Dziambora. Decyzją kolegi Mentzena panowie złamali umowę i Artur Dziambor nie dostał poparcia własnej partii.
W języku angielskim jest coś takiego jak drop some bombs. Jeśli ktoś zrzuca właśnie bomby, to rzuca takie niewygodne fakty na sam koniec, na odchodne. Mamy tutaj właśnie coś takiego. Pamiętacie tę inbę z prawyborami? Cóż, według mojej opinii nie przekazano głosów na Dziambora z czystej zawiści, ale tu się okazuje, że według Tomcia nie, według Tomcia to tak kazał Sławomir Mentzele. A jeśli jedyny doktor, którego znają kuce prócz swojego pediatry, tak kazał, no to trzeba było wykonać. To nam kreuje taki rysopis szarej eminencji, która zarządza Korwinem, zarządza tymi wszystkimi gośćmi i z jednej strony to nie jest nic nowego, ponieważ o ile dobrze pamiętacie, zawsze był ktoś, kto tego króla ogarniał. Takim właśnie najsłynniejszym babysitterem, gościem, który potencjalnie też miał przejąć stery po królu, był Przemek Wipla. Po odejściu Przemka to tak trochę Kondzio Bekowicz się przymilał, pokazywał, no ale oczywiście wszedł cały na biało doktor Mentzele. Tutaj wypadałoby po raz kolejny zadać pytanie, czy to, co Tomcio mówi, jest prawdą, czy raczej nie.
Nie wiem.
Według mojej opinii obydwa scenariusze są dosyć prawdopodobne i obydwa scenariusze sprawiają, że Tomcio wygrywa. Znaczy i tak jest poza partią, ale Jupitery skupiają się właśnie na Sławusiu. Jeśli jest to prawda, to widać, że coś tak bardzo za bardzo Sławuś kombinuje w tej partyjce i inni pretendenci do tronu królewskiego to na pewno zauważą. Jeśli jest to natomiast nieprawda, no to moi drodzy, to jest bardzo dobra recepta, żeby tych wszystkich gości pokłócić. Prawybory pokazały, że oni są w stanie podłożyć sobie świnie raz, dwa, trzy, nie ma żadnego z tym problemu. A zatem rzucenie takiego mięska na stół to jest jak gwizdnięcie w gwizdek dla psa Pawłowa. Sami dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, my tymczasem jedziemy dalej.
Kolega Mentzen próbował wyciąć Artura Dziambora na zasadzie wycięcia konkurencji w partii. Pomimo sygnałów obozu Grzegorza Brauna, że w sytuacji Dziambor-Bosak elektorzy GB zagłosują na Dziambora, Kolega Mentzen podtrzymywał swoją szkodliwą dla partii decyzję, kierując się własnym, partykularnym interesem. Powstał wewnętrzny spór między frakcją Mentzen JKM a racjonalnymi wolnościowcami, ale byłem wciąż lojalny według mojego ugrupowania.
I tutaj od razu węszę fake. Nie ma czegoś takiego jak racjonalni wolnościowcy. Nie, nie mówię, że tylko u Korwina. Mówię, że w ogóle nie ma. Istnieją wolnościowcy, którzy są wyrachowani, którzy wiedzą, że te teksty wolny rynek, paróweczki, to tak dla picu. I są dziecinni fanatycy, którzy wierzą bezgranicznie w tą infantylną bajeczkę, że staniesz sobie z paróweczkami i po miesiącu będziesz miał korporację. Tylko ci drudzy dziwnym trafem bardzo szybko znikają, jak pójdą do prawdziwej roboty. Mówcie co chcecie, według mojej opinii taki prawdziwy, prawdziwy wolnościowiec to powinien być wolnościowcem, który poszedł faktycznie do pracy, zauważył, jak to wygląda od zewnątrz, zauważył, jak to wygląda od wewnątrz, rzeczywiście zarobił ten swój kapitał, założył firmę, bez pomocy ojca, bez pomocy dziedziczenia, bez pomocy jakichkolwiek pożyczek, kredytów, czegokolwiek. W tym momencie możesz się prawdziwym wolnościowcem nazywać, ale dopóki tego nie osiągniesz, to zamknij jeden z drugim ryj.
Kończę swoją działalność w partii Korwin, ale zaznaczam, że pozostaję w Konfederacji. W dalszym ciągu jestem jej dyrektorem biura prasowego. W dalszym ciągu wierzę w projekt o nazwie Konfederacja i nie zamierzam go opuszczać. W dalszym ciągu chcę budować silne skrzydło wolnościowe w ramach Konfederacji, a dzisiejsza sytuacja ekonomiczna pokazuje, że w tym momencie Polacy jak nigdy potrzebują wolnościowej alternatywy skupienia się na kwestiach gospodarczych bez putinizmów.
Dalej mamy zapewnienie, że Konfederacja to jest projekt wielu osób, wielu poglądów, bla, bla, ble, ble, nie ma sensu tego czytać. Ale co my tutaj mamy? Mamy gości, którzy zadeklarowali się, że spadają z tego interesu o nazwie Partia Korwin, ale nie spadają z Konfederacji. To znaczy gości, którzy chcieliby zjeść ciastko, ale bez Korwina. Tutaj zapewne jakiś kuc się uruchomi. Ale lepszy Korwin jest w wolnym rynku jedynym gościem, który złącza całą wielką, wspaniałą prawicę. Po pierwsze, to Korwin już jest dawno na torze bocznym. Po drugie, z tego co zauważyłem, to on częściej raczej rozbijał prawicę, przynajmniej według mojej opinii, niż ją jednoczył w jakikolwiek sposób. A te wszystkie próby desperackie łączenia to były przez jego paziów robione, o ile dobrze pamiętam. Ale, do czego się to sprowadza? Mamy właśnie tych gości, którzy chcieliby, ale nie z JKM, którzy chcieliby być tym właśnie wolnościowym skrzydłem, ale jednak nie z tymi pseudowolnościowcami, czyli tymi wyrachowanymi. I teraz są w takim swoistym rozkroku, to znaczy z jednej strony czekają na cud, aż wreszcie pojawi się jakaś opcja, aż wreszcie będzie ich tylu, że można stworzyć jakieś tam ugrupowanie wolnościowe, a z drugiej strony trochę im za dobrze w tej Konfederacji, żeby ją opuszczać. I tak też liczą na to, że może jacyś narodowcy się do nich uśmiechną.
Bo pamiętajcie, że Konfederacja jest robiona przez narodowców i przez wolnościowców tak zwanych. Obydwie te frakcje się ścierają ze sobą, obydwie te frakcje chcą coś pociągnąć w swoją stronę i w tym momencie, jeśli od wolnościowców odchodzą ludzie, to dla narodowców jest to bardzo dobra wiadomość, ponieważ oni w tym momencie mogą całkowicie ciągnąć w swoją stronę konfę. Z tego właśnie powodu, według mojej opinii, Tomcio w żadnym wypadku nie zamierza opuszczać stanowiska, na którym jest, no bo hej, może coś tam zaoferują fajnego. Natomiast to nijak nie broni go przed właśnie zrzucaniem takich cukiereczków. Jaka była reakcja zainteresowanych na ten post? Cóż, mamy taką wymianę zdań na Twitterze. Sławuś napisał:
Jest zupełnie oczywiste, że Grabarczyk wyleciał za działanie na szkodę partii Korwin poprzez wspieranie partii Wyspy Węży. Nie wiem, czy Putin znajduje się w uzasadnieniu wyroku, a jeżeli tak, to załapał się tam jak Piłat do Credo. Chodziło o dywersję w partii.
O co chodzi? Ależ oczywiście wypowiedź pełna szydery kierowana do tych gości, którzy odeszli z tego powodu, że Korwin zaczął wrzucać prorosyjskie treści na Twittera. Kuce dalej mają myślenie płaszczyznowe, dalej jadą na tym, że skoro Korwin coś tam powiedział, co być może się sprawdziło, to znaczy sprawdziła się tylko jedna jedyna rzecz z tego całego słowotoku, że akurat obrońcy Wyspy Węży żyją, to znaczy, że Korwin miał we wszystkim rację i to, co powiedział, to wszystko to jest racja, w ogóle nie zwracając uwagi na rzeczywistość. Na to odpowiedział Dziambor i to jest bardzo ciekawa odpowiedź.
Putin Putinem, jak się sprawa z tym ma, to każdy może sobie wywnioskować. W Tomka oświadczeniu została poruszona kwestia prawyborów prezydenckich, a że miałeś swój poważny w tym udział w sukcesie, to ja bym uważał z tym wyzywaniem innych od węży. Miałeś, Sławku, złoty róg.
Co to oznacza, moi drodzy? Ależ oczywiście Arturo oficjalnie zwraca uwagę, że Sławuś będzie przez niego ciśnięty. Z tego co rozumiem, ta sugestia miałeś złoty róg wskazuje na to, że owszem, był tym pierwszym paziem, ale wkrótce nim nie będzie. Ciekawe, czy to jest takie odgrażanie się dla odgrażania, czy rzeczywiście będzie tutaj jakaś koalicja mająca na celu wywalić Sławusia Mentzele z Konfederacji, a przynajmniej z partii Korwin. Nie wiem, zobaczymy. Tymczasem Tomcio 21 kwietnia wieczorem o 18:51 znowu wrzuca posta na Facebooka. A w tymże poście... <laughs> O brachu, przeczytajmy sobie kawałek.
Wyciekło postanowienie z partii Korwin w mojej sprawie. Wyciekło, bo znalazłem je na Twitterze. Do mnie nie zostało ono wysłane. Jestem zmuszony odnieść się do tego, w cudzysłowie, dokumentu, który się nie spina z tym, o co zostałem oskarżony. Poniżej znajdziecie wniosek o moje usunięcie z partii podpisany przez przedstawicieli regionu świętokrzyskiego, a ja jestem przecież z Łodzi. We wniosku pierwszym zarzutem są słynna konferencja o Putinie zbrodniarzu, Ale w drugim postanowieniu, postanowieniu sądu, już nic o niej nie ma. Są za to zarzuty o jakieś spoty w sprawie Białorusi, oficjalnie zaakceptowane przez Konfederację, wypowiedzi o socjalu dla Ukraińców, chociaż to ja byłem twarzą konferencji na temat wygórowanych programów socjalnych dla uchodźców.
Rozumiecie, jest postępowanie wobec faceta. Facet nijak nie ma szansy się do tego odnieść, ponieważ nie, bo nie. I mało tego, jest jeszcze jakiś wątek z środowiska regionu świętokrzyskiego, a facet jest z łódzkiego. Ale poczekajcie, poczekajcie, teraz będzie jeszcze lepsze.
Nie miałem okazji odnieść się do tego wszystkiego, ponieważ odmówiono mi tego. Zarzuty poniżej otrzymałem we wtorek. Od razu się do nich odniosłem, ale w środę poprosiłem ustnie oraz pisemnie przewodniczącego sądu o możliwość ich rozwinięcia. Uznałem, że moja obrona wymaga przedstawienia szerszego kontekstu. W nocy przyszedł mail, który odczytałem rano. Moja prośba została odrzucona, a sąd zdecydował się mnie usunąć. Ja sam zaś mam czekać na uzasadnienie wyroku, jak teraz widać z argumentami, które nie były stawiane jako zarzuty, więc nic o nich nie wiedziałem. Był natomiast we wniosku zarzut o wywiad w mediach narodowych, jak widać bez przytoczenia konkretnych wypowiedzi. Całość można znaleźć na YouTubie i ocenić samemu, ale niestety nikt nie chciał wziąć pod uwagę mnie w tej sprawie. Jestem dyrektorem Biura Prasowego Konfederacji, więc trudno, żebym atakował posłów Konfederacji. Moja wypowiedź była pozytywna dla całego projektu, bez eskalacji konfliktów. Taka moja rola. Jak w takim razie ocenić niektóre wypowiedzi członków partii Korwin na temat rosyjskich zbrodni? Co ciekawe, nad moją sprawą dyskutowało 5 z 7 członków sądu. Dwóch z nich nie zostało o posiedzeniu sądu w tej sprawie, data i godzina, poinformowanych. Jednym z tych dwóch jest działacz z mojego okręgu. Otrzymał jedynie wniosek o usunięcie mnie bez mojej obrony, bez informacji, że odbędzie się posiedzenie sądu w środę wieczorem w wersji online. W uzasadnieniu oczywiście nie ma wspomnienia o słynnych konferencji na temat zbrodniarza Putina. Chociaż jest za to podstawiony punkt zarzutów. I jest także temat maila, który otrzymałem od prezesa JKM. Dostałem ultimatum w tej sprawie albo Biuro Prasowe Konfederacji, albo Partia Korwin. Tyle, że ja to łączę od paru lat. Myślałem, że wyjaśniliśmy sobie z prezesem, ale jak widać nie. Pytania do osób, które uszyły to uzasadnienie. Z kogo wy robicie idiotów?
Moi drodzy, zero zaskoczenia, czyli innymi słowy Konfederacja jak zwykle jedzie na starych, chałupniczych metodach pseudobiurokracji. Inaczej się tego nazwać nie da. Bo zobaczcie, mamy wniosek. On pojawia się nie z województwa Tomcia, gdzie zna tych swoich ludzi, wie jak wyglądają, wie jak działają, zna tych gagatków, jest w stanie wyciągnąć konsekwencje. Nie. On się pojawia z jakiegoś zupełnie innego województwa, które dziwnym trafem jest najbardziej fanatycznie oddane korwinistom. I to jest wniosek o ukaranie. Dlaczego? Skąd? Ależ bardzo prosto. Z tego powodu, żeby sobie umyć rączki, że jak ktoś zapyta, to ależ oczywiście, że nie. To nie tak, że Sławuś Mentzen, że Korwin zażądali wywalenia go. Nie.
To jacyś tam goście ze struktur, a wiadomo, struktur słuchać trzeba. Druga rzecz, którą mamy, to jest po prostu jakaś jazda kompletna, to jest ten mail od JKM i teraz sobie go przeczytamy.
Szanowny panie kolego, niezależnie od wszystkich innych kwestii utrzymuję linię, że nie wolno prezydenta Rosji nazywać zbrodniarzem wojennym, gdyż to uniemożliwia przyszłe pertraktacje z takim zbrodniarzem, pomijając fakt, że jest to absolutnie nieuzasadnione, na przykład Churchilla, który jednej nocy wyprawił na tamten świat 42 tysiące cywilów z Hamburga, mało kto nazywa zbrodniarzem wojennym, tymczasem pan dopuścił się zorganizowania konferencji Konfederacji, której hautmotywem był właśnie zbrodniarz wojenny. Gdyby to była konferencja Ruchu Narodowego, nie byłoby problemu, ale bez mojej i kolegi Grzegorza Brauna urządził pan konferencję Konfederacji. Motywował to pan tym, że to była zgoda Korwiny, a zgody tej udzielił pan. Stwarza to niedopuszczalny konflikt interesów, musi więc pan podjąć decyzję, czy jest pan członkiem partii Korwin, czy rzecznikiem i członkiem zespołu prasowego Konfederacji. Oczekuję odpowiedzi do piątku, godziny 12. Janusz Korwin-Mikke.
Tak, moi drodzy, to nie jest żart. Janusz napisał do niego maila, że ma przestać szkalować Putina. Ale wiecie co, to jest bardzo ciekawe, ponieważ tutaj zastanawia mnie uzasadnienie, ponieważ on to uzasadnił, uwaga, uwaga, uniemożliwia to przyszłe pertraktacje z takim zbrodniarzem. I teraz powinno się tutaj pojawić pytanie każdego rozsądnego gościa, ale jakie pertraktacje, przepraszam bardzo? Bo wiecie, tak się składa, nie wiem czy zauważyliście, ale rządzi PiS. I tenże właśnie PiS reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Wobec tego jakiekolwiek pertraktacje, czy też dyplomacja nawet podstawowa, przechodzi przez Prawo i Sprawiedliwość tylko. Zatem niech mi ktoś wyjaśni, jakie ma znaczenie dla dyplomacji, która jest obsadzona całkowicie przez Prawo i Sprawiedliwość, to, co mówi jakiś tam typo z podrzędnej, podprogowej partyjki. Każdy wam odpowie, że nie ma żadnego znaczenia, chyba że ta partyjka sama zamierza się z Putinem dogadywać. Zaraz potem powinno pójść od razu następne pytanie, czy członkowie Konfederacji kontaktują się w jakikolwiek sposób z Putinem bądź jego przedstawicielami. Dlatego ten mail jest według mojej opinii niepokojący. Nie dlatego, że Tomcio coś tam dostaje, jakiś hurdur od JKM, tylko że to hurdur jest nakazane na zasadzie, bo będziemy się dogadywać. Na tym samym screenie równocześnie mamy pisemko zarządu Świętokrzyskiego Regionu Partii Korwin, wniosek do sądu partyjnego, który też sobie przeczytamy. To jest, od razu mówię wprost, maraton Beki.
Na podstawie paragrafu 43 Podpunkt bla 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 Zarząd Świętokrzyskiego wnioskujemy do sądu partii Korwin o ukaranie pana Tomasza Grabarczyka. Wniosek ten motywowany jest popełnieniem deliktu dyscyplinarnego. Od dłuższego czasu pan Tomasz Grabarczyk działa na szkodę partii, a w ostatnich tygodniach jest to zauważalne w szerszym gronie członków oraz sympatyków. Jednym z głównych powodów wniosku są wypowiedzi wyżej wymienionego, które uważamy za szkodliwe dla partii, na przykład podczas konferencji prasowej Konfederacji dotyczącej wojny na Ukrainie z dnia 4 kwietnia, na której jako jedyny partię Korwin reprezentował Grabarczyk. Przekaz, jaki wówczas przedstawił, był niezgodny z prezydium partii Korwin, co więcej był zupełnie sprzeczny z wypowiedziami prezentowanymi przez naszych przedstawicieli, w tym prezesa JKM, co godzi w dobre imię naszej partii. Podczas wywiadu w mediach narodowych Tomasz Grabarczyk tłumaczy byłych członków, posłów Dziambora, Kuleszę i Sośnierza, którzy odeszli z partii Korwin, twierdząc, że taka decyzja jest decyzją dobrą dla Konfederacji, że posłowie zrzucają z siebie odpowiedzialność za tłumaczenie wypowiedzi JKM. Stosowanie tego typu narracji przedstawicieli Korwin w naszym przekonaniu jest nieprawdziwej i ewidentnie szkodliwej dla partii Korwin niedopuszczalne. Na podstawie wyżej wymienionych przykładów wypowiedzi wnioskujemy o nałożenie przez sąd partyjny kary polegającej na usunięciu z list członków partii.
Okej, co my tu mamy? Po części to, co Tomcio przedstawił, tylko troszeczkę inaczej. Ba, tak dokładnie to, co przedstawił JKM, kropka w kropkę. Ogólnie oni mają ból dupy o to, że przede wszystkim nazywa Putina zbrodniarzem, ale po drugie, co według mojej opinii jest ważniejsze, a co tutaj jest przykryte, dlatego ponieważ chroni ludzi, którzy odeszli z Korwiny, a pozostali w Konfederacji. Jego obrona jest prosta. Oni są w Konfederacji, on jest rzecznikiem Konfederacji, no wobec tego musi tych gości chronić, tak? Ale oni stwierdzają, że nie, najważniejsza jest partia. Partia, która tak naprawdę nie dostałaby się do Sejmu, gdyby nie jeden wielki crossover episode oraz połączenie z Shurvengersami. Dopiero kiedy walnęli wajchę foliarze wszystkich Shuri łączcie się, mieli okazję cokolwiek zdobyć. Nie wspominając już o tym, że może dojść do zerwania Konfederacji przy następnych wyborach, co oczywiście będzie skutkowało tym, że obie dwie formacje, a właściwie teraz już trzy, nie dostaną się do Sejmu. Ale nie, partia najważniejsza, bo partia JKM. Mamy ostatni opublikowany dokument w tej sprawie, tutaj sobie przeczytamy go w miarę pobieżnie. Postanowienie Sądu Partyjnego Partii Korwin w sprawie Tomasza Grabarczyka i ogólnie tutaj uzasadnienie jest takie, że podpuścił się jakiegoś tam bla bla bla, punktu bla bla bla, działał wbrew interesowi partii Korwin i uwaga, co jest wspomniane,
W opublikowanym serwisie internetowym YouTube na kanale Konfederacja dnia 10 października na spocie pod tytułem Brońmy Polskich Granic Tomasz Grabarczyk wzywał do nałożenia na Białoruś sankcji gospodarczych wbrew stanowisku prezentowanemu przez partię, prezesa partii i innych działaczy partii Korwin. Dnia 21 marca 2022 Tomasz Grabarczyk udzielił mediom narodowym wywiadu, w którym został opublikowany jako transmisja na żywo Pod tytułem Rzecznik Konfederacji o rozłamie w partii Korwin, uchodźcach bla bla bla, gdzie poparł świadczenia socjalne dla Ukraińców. Trzeba wobec tego przypomnieć, że to nie ma nic wspólnego z programem partii Korwin, ani partii Konfederacja, w którym wyraźnie stwierdzono, że wszelkie przywileje socjalne należy zlikwidować. Rozbudowanie jest sprzeczne z ich celem i wspieranie dążeń partii lewicowych do stworzenia z Polski świata socjalistycznego. Dawanie jakichkolwiek przywilejów jednej grupie narodowościowej przybyszów jest sprzeczne z interesem Polski.
Cytatu konkretnego brak, mamy natomiast jeden wielki preaching, jak tutaj socjalizm jest zły, świadczenia socjalne B i tak dalej. I co ciekawe, zastanawia mnie, ej, wait a minute, czyli szkalowanie Białorusi też jest przeciw interesowi partii Korwin? Naprawdę? Już nawet pomijam fakt, że jest to na kanale Media Narodowe, czyli według mojej opinii kanale szurowskim. Osobiście zmarnowałem 35 minut życia na ten materiał, żebyście wy nie musieli i nie znalazłem ani jednego pochwalenia, żeby więcej tych świadczeń socjalnych dla Ukraińców dawać. Ale dobra, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że konfederaci często gadają o czymś, co nie ma pokrycia w rzeczywistości. Ogólnie dalej właśnie jest, że chronił tych ciapciaków i oni szkalowali wielce prezesa Korwina. Dalej mamy też takie zdanie, również dopuszczał się licznych zniewag wobec prezesa partii czy innych liderów partii. Jakich tych zniewag? Nie wiem, nie jest napisane, nie pytaj kucu, nie pytaj lewaku. Chociaż najbardziej mnie bawi podsumowanie, które jest na 3/4 strony. Jak wyżej wskazano, pan Grabarczyk notorycznie działał przeciw interesowi partii Korwin. No nie, nie widać, nie pokazaliście tego. Nie pokazaliście konkretnych przykładów, konkretnych cytatów, tylko coś tam napisaliście, bo tak. To dlatego kuce kiblują w podstawówce, ponieważ jak piszą liczne przykłady, to tak naprawdę nie piszą żadnego konkretnego przykładu. Ale tak właśnie, moi drodzy, działa partia Korwin. Grabarczyk został z niej wyrzucony, dlatego bo tak, nocą, bo tak, w niepełnym składzie, bez możliwości obrony, bo tak. I to jest według mojej opinii farsa. Farsa, podczas której Tomcio wskazuje na jednego człowieka, doktora Mentzele. Co to może oznaczać? Według mojej opinii na tę chwilę nic. Ale w szerszej perspektywie to my tutaj bardzo mamy ciekawą sytuację ludzi, którzy dzielą się na wiernych wyznawców Janusza Korwinusza, którzy są w stanie zrobić właśnie takie szacher-macher biurokratyczne, żeby wywalić z dnia na dzień typa, był chłop, nie ma chłopa. Mają myślenie płaszczyznowe, czyli jest tylko i wyłącznie partia Korwin i jeśli ktoś mówi dobrze o ludziach, którzy byli w partii Korwin, no to wiadomo, jest wrogiem. Nieważne, że są razem w wspólnej organizacji. Tylko po raz kolejny mamy jedną płaszczyznę. Oraz bezrefleksyjnie przyjmują wszystko, co powie doktor Mentzele, Oraz król w wolnym rynku jedyny. A ludzi, którzy są temu przeciwni. I tutaj mam na myśli tych nie tylko zbuntowanych, wielkich wolnościowców, ale także narodowców, którzy nie chcą się dzielić tortem z nikim. Ci goście bardzo chętnie widzieliby upadek Korwina, upadek ruchu wolnościowego, cokolwiek to znaczy, według mojej opinii niewiele, i prowadzić swoją własną politykę opartą na byciu wielkim Polakiem patriotą. Już mamy deklarację Arturo, że będzie działał przeciwko Mentzele. Przypuszczam, że inni też pójdą jego śladem i jak przyjdzie co do czego, są w stanie tych wolnościowców, korwinowców przegłosować. Ale to na razie w dalszej perspektywie. Aktualnie Konfederacja, a właściwie partia Korwin będzie się skupiała na tym, że jest wielka, wspaniała, zwycięska i stoi twardo przy JKM. A ja dalej mam pytanie, dlaczego oni chcą z Putinem pertraktować? Z nim właśnie was zostawiam, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, jak zwykle zapraszam was do innych moich materiałów oraz w komentarze, abyście wypowiedzieli się, co wy myślicie na temat tej inby. A tymczasem dziękuję moim wspaniałym patronom za wsparcie, dziękuję Przemkowi, Pedraljackowi, Hubertowi, Szabrownemu Kucykowi, Marcinowi, Januszowi, Gustawowi oraz Anonimowemu. Jeśli ktoś chce dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, to jest link w opisie do Patronite, ale jest tam także link do maila. Jeśli macie jakiś temat, jeśli macie coś do mnie, tak osobiście tylko do mnie, no to możecie wysłać mi wiadomość. Dzięki wam jeszcze raz za obejrzenie, to tyle na dziś, do następnego i hej hej!